Tu mamy kolejny przykład, wyjazd do góry i poziom ten, który został. Była próba retestu na początku sesji amerykańskiej, ale widzicie, tu ciutkę zabrakło. To są takie poziomy jak ten, takie retesty, to są te zdarzenia, które bardzo często czyszczą konta. No bo kurde, zabrakło pipsa i mieli tam dojść. Jak jeszcze nie zamknęliśmy pozycji, nie? Że tam rynek tylko i wyłącznie musnął te nasze take profity, no to wtedy trzymamy się czegoś takiego, a swapy biją, nie? Zegar bije. No tu jak widać po miesiącu wszystko się rozliczyło, czyli nawet nie trzeba było czekać 3 miesiące na rozliczenie kontraktu. Tak czy inaczej ten odjazd, który tutaj mamy, no 280 pipsów może zaboleć, nie? Szczególnie na małym, lewarowanym rachunku taki odjazd zaboleć naprawdę może. Więc zostawiam na razie te dwa poziomy, żeby one się nam rozliczyły w przyszłości. Tu chyba był podobna akcja i też bach, próba retestu, no ale można ją nazwać tylko i wyłącznie próbą. Kiedyś Witek Mika, część z Was może osobę kojarzy, robił taką statystykę pod schematy z MMD 2H350 minus. I on też twierdził, że tam 70-80% setupów się realizowało bodajże w ciągu 3 dni, ale jeżeli w międzyczasie mieliśmy odjazd gwałtowny i powrót na minimum 61,8, to z takich pozycji trzeba było uciekać, bo bywało, że robili faktycznie taką korektę Fibonacciego i nie dojeżdżali do poziomu, on wisiał, wisiał, był realizowany dopiero w 2, 3, 4 tygodniach, a czasami dłużej. Czyli jeżeli rynek ma po prostu parcie wzrostowe, to na chmurach na pewno tutaj widać, to branie zleceń przeciwnych może się skończyć różnie, albo trzeba uważać, bo być może tutaj przechodziła na przykład na tym, co to jest GBPUSD, przechodziła jakaś chmura i po prostu nie doszliśmy, chmura zatrzymała, pojechaliśmy dalej i dopiero po odwróceniu rozliczyliśmy ten poziom. Jest jeszcze coś, taka rzecz, taka ważna a propos yellowów, że jeżeli wiszą yellowy, no chociażby tak jak tutaj, nie? To bardzo często one są tak dość gwałtownie rozliczane, że jakby te wzrosty, kiedy są odjazdy, no tak się też mówi, że jak to było, byczki wchodzą po schodach powoli, a misie skaczą z okien, jakoś tak, czy odwrotnie, jak to było, kto to tam skakał? Miśki skakały z okien. No to zobaczcie, że ten zjazd, on tutaj był bardzo szybki, to było kilka dni i to wszystko było rozliczone, ale no, tak często jest, nie? Yellowy wiszą, często jest to w okolicach rozliczenia kontraktu, zobaczymy 19, 18, być może to były okolice trzeciego piątku miesiąca i wtedy mieliśmy takie, a nie inne zachowanie. Czyli odjazd i szybki zjazd.
Ale w międzyczasie te poziomy po prostu są robione. Wrócę do lepszej widoczności tych godzinówek. No i znowu zjazd pod, tutaj tego rozliczenia nie było, po 14 wyjazd do góry. Poziom yellow, który trzyma jako opór, kolejny poziom wyjechane przed 14, mamy wrócić. No już wróciliśmy. No to jest opcja na to, że tutaj będziemy mieli jakąś tam konsolkę. Poziom, który czeka na swoją reakcję. Tutaj ten poziom też, chociaż był mniej troszeczkę retestowany. Poziomy poniżej ceny do zrobienia, do zrobienia. Poziom poniżej ceny do zrobienia. Ten poziom tutaj widzicie, on co prawda zagrał i to całkiem fajnie, tyle tylko, że zjazd tutaj ten był, myślę, że na oko to widać, ale jeszcze się upewnię, o 16 czasu ICM, nie? Czyli już był, mógł, jakby ta cena mogła tutaj zjechać i ta reakcja nie była oczekiwana. Tamtą, przynajmniej z punktu widzenia patrzenia przez pryzmat poziomów yellow. Poziom reakcyjny, zjazd, poziom właśnie reakcyjny, ale do 14, 15, tak? Potem możemy go przebijać w górę. Ten poziom zjazd jeszcze tutaj widać jakąś tam pewnie połowę dnia, czyli wystaje, ma być poziomem reakcyjnym, jeżeli cena tutaj dojdzie, ma być prospadkowo, tak też się stało. Poziom reakcyjny, zjazd. No i tutaj mamy te yellowy nasze, które niestety sobie powisiały. Poziom poniżej ceny do rozliczenia, poziom w przyszłości, ten, który ma zareagować, tak? Cena ucieka w dół, jest yellow, w przyszłości ma zareagować. To, czy zareagował, myślę, że jest to czytelne. Podobna sytuacja, zjazd, ma być cena, ma zareagować, no wyszli, zretestowali. Poziom na dole, do rozliczenia. Ten. Być może z price action, z innych metodologii ten poziom też byłby widoczny, że tutaj cena powinna się pojawić. Tak czy inaczej, yellowy mówią, że ten poziom powinien zostać rozliczony. Kiedyś. Niestety nie mówi kiedy. Ten poziom to samo, wyjazd do góry, w przyszłości poziom powinien zostać rozliczony. Te poziomy będę tutaj, jakby nie będę analizował wszystkich po kolei, tylko zrobię takie, które na przykład wystają. O, tu macie przykład zjazd i to taki dość gwałtowny. Ten poziom w przyszłości ma zareagować.
Czy zareagował? To widać. Ten poziom, pojechali do góry, ma zostać w przyszłości zrobiony. Zrobiony. Czyli widzicie, te wszystkie ruchy, które są związane z yellowami, odbywają się nie gdzie indziej jak podczas sesji amerykańskich. Tak? No i te poziomy, które nam tam wisiały na tych yellowach, gdzie mieliśmy dojść, poziom rozliczony, ten poziom też, ten poziom wisiał i miał być poziomem reakcyjnym. Cena zeszła, no, zareagowali, może nieprecyzyjnie, nie w punkt, ale no, miała być reakcja, tak? Wisiał sobie yellow i czekał, aż do niego dojadą. Nie było gwarancji, że do niego dojadą, ale jeżeli dojechali, to oczekujemy na nim reakcji. Tak samo tutaj. Poziom wsparcia, tu co prawda wsparcie jest nawet po godzinie 14. Tutaj opór, tak, ale tego oczekiwaliśmy, że po 14 rozliczą poziom, tak zrobiony. Ten, reakcja, tutaj jakby tej reakcji, tu mogliśmy już go przebić w górę, jeszcze była powtórka, wybicie stop lossów. I teraz aktualny poziom to jest ten, który wisi na dole, jako poziom, który powinniśmy rozliczyć, i ten jako poziom potencjalnie reakcyjny. Azja już na nim zareagowała, ale no, oczekujemy reakcji po godzinie 14.